Witam, tu Magda i kolejne proste, smaczne i szybkie w przygotowaniu danie. Dzisiaj cukiniowy mac and cheese, a dla mnie wersja z kalafiorem, czyli makaron podmienię na kalafior. Dzięki temu będziemy mieć tu przepisy dwa w jednym filmie, czyli taki klasyczny makaron, przepyszny i odżywczy. A dla osób jedzących niskowęglowodanowo lub takich, które nie chcą spożywać makaronu z jakichś powodów zdrowotnych bądź po prostu taką mają wolę, makaron można podmienić na kalafior i też wyjdzie przepyszne danie, o czym za chwilę w przepisie. Przepis pisany i składniki jak zawsze na www.skutecznie.tv, a my zaczynamy gotować. Najpierw omówię przepis na makaron, a kalafior będzie na samym końcu, bo będzie odwoływał się do tego przepisu. Więc jak widzicie, cukinię obieram i ten makaron będę robiła dla dwóch osób, czyli dwie porcje, a kalafior dla jednej osoby, czyli jedną porcję. I do każdego z tych posiłków będę potrzebowała po jednej szklance startej lub rozdrobnionej w blenderze cukinii, więc zaczynam od jej przygotowania. Cukinię, jak widzicie, obieram, po czym przekrawam na pół i usuwam środek, czyli te pestki. Jeśli cukinia jest młoda, no to rzecz jasna można ją rozdrobnić w całości. U mnie jest taka dość większa, więc wydrążam środek. Następnie tę pozostałą cukinię kroję w mniejsze kawałki i wkładam do blendera, po czym pulsacyjnie rozdrabniam, ale nie na taką papkę, tylko imitując starcie na tarce lub ścieram na tarce o grubych oczkach. U mnie, jak widzicie, blender, bo tak zdecydowanie szybciej, ale oba warianty się sprawdzą, więc jeśli nie macie blendera, to spokojnie tarka wystarczy. No dobrze, cukinia rozdrobniona. Przekładam ją teraz do szklanki, bo tak jak wspomniałam, potrzebuję tu jedną szklankę cukinii. Układam ją w tej szklance tak niezbyt luźno, ale też tak jakoś tak przesadnie nie ubijam, coś takiego. I druga szklanka do mojej porcji z kalafiorem. Pozostałą część cukinii, której nie wykorzystam do tego obiadu, przekładam do jakiegoś pojemnika z pokrywką, wstawiam do lodówki i wykorzystam ją w kolejnych dniach albo do omletu, albo do obiadu. Taka cukinia jest bowiem świetnym dodatkiem do różnego rodzaju sosów, zup, więc na pewno szybciutko ją wykorzystam w domowym gotowaniu. Naszym ostatnim śniadaniowym odkryciem są omlety z cukinią, fetą i domowym pesto. Przepyszne i zajadamy się nimi do oporu. Jeszcze nam się nie przejadły. Jeśli jesteście zainteresowani tym przepisem, dajcie znać w komentarzach poniżej, to z przyjemnością go dla Was nagram. A tymczasem wracamy uwagą do dzisiejszego przepisu. Do zwilżonego wodą garnka przekładam szklankę cukinii. Dolewam dwie szklanki mleka. Solę do smaku, ja daję jakąś, nie wiem, 1/3 łyżeczki soli. Włączam grzanie i co jakiś czas mieszając zaczynam to gotować na niezbyt dużym ogniu, tak żeby mleko się nie przypaliło, ale żeby było już gorące. W trakcie gotowania sprawdzam smak, jeśli trzeba, dosalam do smaku i ja dodam tu odrobinkę soli. I kiedy jest już gorące i zaczyna się gotować, dokładam tutaj makaron, 200 gramów jakiegoś drobnego makaronu, takiego idealnego do mac and cheese. U mnie są to takie kolanka. Mieszam i gotuję na niezbyt dużym ogniu przez mniej więcej 8 minut, często mieszając, żeby to się nie przypaliło. Wtedy dodaję masło, mniej więcej jedną łyżkę.
Oraz 60 gramów tartego żółtego sera o ostrym, zdecydowanym smaku. U mnie najczęściej jest to cheddar, albo ten jasny, albo pomarańczowy, dzisiaj jasny. I można go zetrzeć na tarce lub drobniutko pokruszyć, on i tak za chwileczkę się tutaj rozpuści. Mieszam i gotuję przez kolejne 2 minutki, aż sos zgęstnieje. Pachnie bardzo apetycznie. I na koniec dodaję tutaj łyżeczkę suszonej natki pietruszki. Jeśli macie świeżą, to można dać troszkę więcej. Mieszam, wyłączam grzanie i danie gotowe. Jeśli chcę, żeby makaron był bardziej miękki, to po wyłączeniu grzania zostawiam go jeszcze na kilka minut pod przykryciem. Wtedy on w tym cieple dojdzie, wchłonie sosik i będzie taki bardziej delikatny, jeśli nie lubicie makaronu al dente. Ja to jeszcze doprawię do smaku odrobinką czarnego pieprzu. Można też dodać odrobinkę gałki muszkatołowej, czy generalnie takich przypraw, jakie lubicie do tego typu dań. U mnie bardzo prosto, żeby nie psuć nuty smakowej, którą lubią chłopcy. No i co? Przekładam i od razu póki gorące podaję. A wersja dla mnie wszystko dokładnie tak samo, tylko makaron podmieniam na kalafior i ja nie mam dzisiaj kalafiora sezonowego, więc sięgam po kalafior mrożony. Odpowiednio wcześniej wyjęłam go z lodówki. On już tutaj delikatnie się rozmroził, ale wciąż jeszcze jest zamrożony, na tyle jednak, że mogę go pokroić w takie drobniutkie różyczki. I mam tutaj 200 gramów kalafiora, czyli dwa razy więcej niż makaronu na jedną porcję, no bo jest to kalafior i wiadomo, potrzebuję go więcej, żeby się najeść i żeby posiłek był bardziej objętościowy. No dobrze, kroję go na takie drobniutkie różyczki i dalej dokładnie tak samo, tylko zmniejszam ilość mleka. I teraz tak, ja daję tego mleka trochę więcej, bo w zasadzie mam ochotę bardziej na taką zupę niż na kalafior w sosie. Gdybym chciała, żeby to był kalafior w sosie, czyli taki klasyczny mac and cheese, to dałabym tutaj 1/4 szklanki mleka. A jeśli chciałabym, żeby to było takie jeszcze bardziej niskowęglowodanowe czy keto, to podmieniłabym to mleko na śmietankę, na przykład kremówkę. U mnie dziś szklanka mleka, bo robię sobie taką treściwą zupkę. Szklanka cukinii, solę do smaku, gotuję, aż mleko będzie gorące, a cukinia rozgotuje się w tym mleku. Wtedy dodaję kalafior, gotuję przez 6-8 minut do czasu, aż będzie al dente, nie lubię rozgotowanego kalafiora. Wtedy dodaję masło, dodaję cheddar, pietruszkę, doprawiam pieprzem do smaku, przekładam na talerz i można podawać. I moja porcja prezentuje się tak i zapewniam, że jest to przepyszne. Podobnie jak chłopcy zapewniają, że makaron w wersji jest również przepyszny, więc absolutnie pyszne propozycje obiadowe dla osób jedzących tradycyjnie, jak i niskowęglowodanowo polecają się na Wasze stoły i na Wasze talerze. Mam nadzieję, że przepis się przyda i że zechcesz z niego skorzystać. Gorąco zachęcam, bo jak sami widzieliście, jest banalnie prosty i szybki do przygotowania. Obiad smakuje wybornie, jest Sycący i na długo utrzyma w uczuciu sytości. Nie na każdy posiłek musi być mięso, więc naprawdę od czasu do czasu można od niego odpocząć. Zresztą taki makaron bądź kalafior można też podać o dowolnej porze dnia, na przykład na kolację. A tu wersja z przyprawą farmerską, czyli wszystko dokładnie tak samo, tylko do gotowania sosu dodałam jeszcze łyżkę przyprawy farmerskiej, którą nagrywałam niedawno, ranch powder, i w tej wersji też wychodzi to znakomicie, smakowicie i kto wie, czy nie lepiej niż w wersji klasycznej, bo jest ta przyjemna nutka smakowa. Jeśli lubisz tego typu dania, zerknij też na makaron w sosie z nerkowców, który nagrywałam jakiś czas temu. Też jest przepyszny i banalnie prosty i również odżywczy, więc też z przekonaniem mogę go tu polecić. No i to chyba wszystko, co chciałam w tym temacie powiedzieć. Dziękuję za towarzyszenie mi w gotowaniu, za doglądanie do końca. Przypominam o subskrybowaniu kanału oraz o wciśnięciu dzwoneczka przy przycisku subskrybuj, a jeśli przepis się Wam podobał, to koniecznie łapka w górę pod filmem, żebym o tym wiedziała, będzie mi bardzo miło. Już subskrybującym przepięknie dziękuję za subskrypcję i okazane wsparcie. Przepysznych makaronów bądź kalafiorów w wersji mac and cheese Wam życzę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku i jak zawsze smacznego!